Moi drodzy, dziś moja propozycja gry kółko krzyżyk, albo jak wolicie, kółko kwadrat. Jest to gra z naszych lat młodości, którą możemy przekazać troszeczkę w tej formie plenerowej naszym milusińskim, naszym dzieciom, naszym wnukom. W grze wykorzystamy umiejętność robienia koła na szydełku i kwadratu granny. W tej formie, którą przygotujemy, możemy ją zabierać w plener, możemy grać w ogródku, w domu, także dowolność jest wskazana. Zatem zapraszam Was już teraz do oglądania filmu do końca, do lajkowania, komentowania i udostępniania bliskim i znajomym. Ja swoje kółka i kwadraty wykonałam z naturalnego sznurka jutowego przy użyciu szydełka 5 mm. Pracowałam w plenerze, dlatego też wykorzystałam karton z odzysku jako planszę, do której dorysowałam długopisem linię. Przechodzimy do wykonania kółka. Pracę rozpoczynamy od magicznego kółeczka, u mnie pojedynczo nawijane od razu z jednym oczkiem łańcuszka. Następnie jeszcze jedno oczko łańcuszka, mamy dwa oczka łańcuszka i one będą nam stanowiły pierwszy słupek. I te dwa oczka łańcuszka, a nie trzy, tak jak książkowo na pierwszy słupek, ponieważ będziemy to kółeczko zamykali igłą i tworzyli dodatkowe oczko. Dlatego wykonujemy tylko na sam początek dwa oczka łańcuszka. Następnie wykonujemy już teraz zwykłe słupki i tych zwykłych słupków w magicznym kółeczku potrzebujemy mieć 15. W tym okrążeniu wszystkich słupków łącznie z tymi dwoma oczkami łańcuszka na samym początku potrzebujemy mieć 16. Pracujemy i spotykamy się na końcu okrążenia. Okrążenie teraz będziemy zamykali i będziemy go zamykali igłą. Zatem zaciskamy magiczne kółeczko, odcinamy sznurek. Przy użyciu igły będziemy domykali to nasze kółko.
Na początku zaznaczyliśmy sobie pierwszy słupek zwykły, w który będziemy się wbijali i będziemy domykali to nasze kółko. Zatem popatrzcie, jak ja zamykam koło, by uzyskać ten taki estetyczny brzeg naszej robótki. Zamykając igłą, uzyskujemy ten bardzo estetyczny brzeg naszej pracy. To znaczy tworzy nam się takie dodatkowe oczko i dlatego też na samym początku wykonaliśmy tylko te dwa wspomniane oczka łańcuszka. Końcówki oczywiście ukrywamy, wplatając w naszą pracę. Tak samo dobrze zabezpieczamy magiczne kółeczko. Po dobrym zabezpieczeniu końcówek nadmiar odcinamy. Nasze koło gotowe. Przechodzimy do wykonania kwadratu. I będzie to klasyczny kwadrat grany. Zatem ponownie pracę rozpoczynamy od wykonania magicznego kółeczka, u mnie pojedynczo nawijane z oczkiem łańcuszka. Ponieważ będziemy ten kwadrat również na samym końcu zamykali igłą, zatem pracę będziemy rozpoczynali od dwóch oczek łańcuszka. Następnie wykonujemy jeszcze jeden słupek i teraz przechodzimy do wykonania rogu. Na róg przeznaczamy dwa oczka łańcuszka. Następnie zestaw trzech słupków. Dalej kolejny róg, na który przeznaczamy również dwa oczka łańcuszka.
Pracujemy i spotykamy się na końcu okrążenia. Ponieważ nasz projekt, nasz kwadrat zaczynaliśmy od wykonania dwóch oczek łańcuszka jako pierwszy słupek i kolejnego słupka zwykłego, to do całego zestawu trzech słupków brakuje nam jeszcze jeden słupek. Zatem wykonujemy ten ostatni w tym zestawie słupek. Zaciskamy magiczne kółeczko, odcinamy sznurek i również teraz, tak jak wspomniałam, przy pomocy igły będziemy zamykali nasz kwadrat, tworząc to dodatkowe oczko łańcuszka. Nasz kwadrat z estetycznym wykończeniem i zakończeniem gotowy. Oczywiście końcówki dobrze zabezpieczamy, wplatając w naszą pracę, a nadmiar ich odcinamy. Kółka i kwadraty. Oczywiście wykonujemy taką liczbę, która nam będzie potrzebna w naszej grze. Planszę wykonałam z tekturki, tak jak wcześniej wspomniałam. Oczywiście z tekturki z odzysku dorysowałam dodatkowo, wiadomo, linię. Nasza szybka, szydełkowo-tekturkowa, taka mobilna gra kółko, krzyżyk albo kółko kwadrat gotowa. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie filmu do końca.